Witajcie na moim blogu. Dzisiaj piękna pogoda. No, wiosna pomału się zbliża, ta kalendarzowa. No i trzeba pewne przygotowania do tej wiosny już zrobić, już czas na to. Ostatnio opowiadałam o nawozach do kwiatów kwaśnolubnych z fusów kawy i fusów herbaty, a dzisiaj chciałam opowiedzieć o tym, jak można też zrobić nawóz naturalny, bogaty w potas i fosfor, no, z bananów, a właściwie ze skórek bananowych. Jak to zrobić? No, skórki bananowe trzeba najpierw umyć, żeby pozbyć się tych konserwantów jakichś chemicznych. I można to zrobić w zasadzie na trzy sposoby. Pierwszy sposób to jest taki, szczególnie tutaj polecany do takich, jako nawóz do kwiatów doniczkowych, czyli taką wygodną formę sproszkowaną, którą można sobie tam co 3-4 tygodnie serwować do kwiatka. Czyli po prostu te umyte skórki wysuszyć, potem zmielić i tę łyżeczkę, dwie łyżeczki wsypać do doniczki co 3-4 tygodnie. Oczywiście wymieszać to z ziemią, no i potem podlać już odstaną wodą. Drugi sposób to jest taki też krótki sposób na taki wyciąg, a właściwie odżywkę. To też umyte skórki pokroić drobno, zalać przygotowaną, ostudzoną wodą. Dzień, dwa, góra trzy i można już to zlać i można tym wyciągiem podlewać rośliny. Banany, oczywiście te skórki już wykorzystane można dorzucić do kompostu. A trzeci sposób to jest tak zwana gnojówka, czyli przefermentowany taki wyciąg. On to oczywiście wymaga więcej czasu, bo no, co najmniej te 10 dni do 2 tygodni powinno stać też, oczywiście zalewamy to wodą najlepiej przygotowaną, ostudzoną i codziennie trzeba pamiętać, żeby to zamieszać. Potem zlewa się i ten taki już nawóz płynny, on oczywiście ma spore stężenie, więc trzeba go rozcieńczać. Ja to rozcieńczam tak 1 do 10. I do konewki po prostu dolewam i podlewam te kwiaty.
Które kwiaty? No, jeżeli chodzi o kwiaty doniczkowe, te rośliny doniczkowe, to wskazane jest zasilać te, które kwitną. Do jakich jeszcze roślin? No przede wszystkim do pomidorów. Oczywiście dzisiaj to jest jeszcze za wcześnie, ale można to robić już w tym sezonie, kiedy te pomidory mamy wysadzone, czy to w szklarni, czy to na gruncie. Do czego jeszcze można wykorzystać taki wyciąg ze skórek bananowych? Jeżeli mamy już pełnię sezonu i niestety różne szkodniki, pasożyty i inne atakują nasze rośliny, to taki wyciąg ze skórek bananowych jest bardzo dobry do spryskiwania zaatakowanych przez mszyce roślin, szczególnie róże. Nawet poleca się, żeby te skórki, nawet takie świeże, nie moczone, takie skórki można zakopywać blisko korzeni, no tak, żeby tych korzeni oczywiście nie uszkodzić, blisko tych krzewów, które po prostu są jakby lubiane przez mszyce. Można też zasilać kwiaty w ten sposób, że teraz jest taka pora, wiosna, ja najczęściej właśnie o tej porze przesadzam moje kwiaty i można do doniczki, kiedy wymieniamy ziemię, na przykład dajemy jakiś drenaż na dole, potem warstwę ziemi i potem można nawet takie tutaj już troszkę wymacerowane w tej wodzie skórki, taką warstwę ułożyć, przysypać to ziemią i dopiero potem tam można ten kwiatek posadzić. Wtedy ten nawóz będzie jakby wolniej uwalniał te minerały, potas i fosfor i zasilał w ten sposób tą roślinę. I to właściwie tyle na dzisiaj mam do powiedzenia i pozdrawiam serdecznie wszystkich. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa.pl. Do zobaczenia.